Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie, witam wszystkie nasze kochane dzieci, witam tak naprawdę no już młodzież praktycznie można powiedzieć. Słuchajcie, no pewnie wszyscy wiedzą, co mamy dzisiaj za dzień? Z okazji Dnia Dziecka mamy wspaniałą, piękną pogodę. Wspólnie z zastępcą z Marcinem Kopickim stwierdziliśmy, że odwiedzamy wszystkie tak naprawdę nasze placówki szkolne i przedszkolne. Od samego rana trwają wizyty we wszystkich obiektach i składamy dzieciom i życzenia, rozdajemy baloniki, rozdajemy krówki, rozdajemy piłki do piłki nożnej, do piłki siatkowej. Także cieszymy się po pierwsze, że pandemia umożliwia nam w końcu takie spotkania. No i cieszymy się, że możemy się spotkać z naszymi dziećmi, że w końcu może dojść do takiego spotkania, możemy złożyć oficjalnie życzenia. No i przede wszystkim życzę jak najwięcej uśmiechu, radości, szczęścia. Kochane dzieci, z okazji święta, z okazji najważniejszego święta, z okazji Dnia Dziecka chciałem wszystkim dzieciom życzyć wszystkiego najlepszego, moc życzeń, moc prezentów, spełnienia wszystkich marzeń, jak najwięcej uśmiechu na co dzień i aby dzień tak piękny jak dzisiaj po prostu towarzyszył Wam przez cały rok. Także kochane dzieci, wszystkiego najlepszego.